Siema, witajcie w kolejnym, drugim w zasadzie już filmie z wakacji. I idziemy sobie teraz deptakiem w kierunku kanału Augustowskiego, który, który wam zaraz pokażę.
Dokładnie.
A co do deptaku, no to myślę, że ty możesz raczej się wypowiedzieć, bo już znasz te...
Deptak jak to deptak, po prostu yy, dość długa ulica z, z całą masą, powiedzmy, sklepów, sklepików, yy, wszystkiego, co sobie człowiek może zażyczyć tak naprawdę, bo to troszeczkę takie centrum y, kulturalne Augustowa. Y, no i przede wszystkim prowadzi prosto nad kanał Augustowski, nad który zmierzamy, a tam to już naprawdę cudawianki.
No ja jestem tego bardzo ciekawa, jak to wygląda. Potem też na pewno w parę takich miejsc, które tutaj na tym deptaku są, zajdziemy. Pokażemy, co tam ciekawego sprzedają.
Tak.
Jakieś pamiątki się kupi,
To między innymi właśnie tutaj jest restauracja Albatros.
o którą dzisiaj na pewno odwiedzimy. Pójdziemy sobie tam na obiad. Że jeśli chodzi o pogodę dzisiaj, nie jest źle, bo nie pada przynajmniej. E, jest trochę chłodno, ale myślę, że nie jest to minusem, bo dzięki temu aż chce się iść, prawda?
No tak, tak.
No.
Nie ma tego żaru, może nie ma też jakiegoś wielkiego słońca, ale
Nie przeszkadza nam to.
tak jest.
I've been breathing in and breathing out of what is left of you around. I've been breathing in and breathing out of what is left of you around. Stop, don't let me come any closer. Your smile is hard to refuse. And if I take a step closer, my heart will melt down to my shoes. So will you take it or leave it and leave me in pieces? So will you take it or leave it? I'm already in pieces. I've been breathing in.
Siema, zjedliśmy właśnie obiad w restauracji Albatros. I myślę, że możemy się podzielić naszą opinią co do jedzenia. I ja uważam, że naprawdę
Jak najbardziej na plus, myślę.
tak, ja zjadłam, co to jest?
To są kartacze, karta.
Kartacz. Kartacz. Coś takiego podobnego, co widzieliście we Wrocławiu jedliśmy. E, coś bardzo, bardzo
Dość mocno zbliżone, natomiast troszkę inny nadzień.
Zbliżony w smaku, w wyglądzie, troszeczkę w środku inny, a ty zjadłeś sandacza, nie?
A ja zjadłem sandacza w sosie kurkowym.
W każdym razie e, knajpa myślę, że jest całkiem okej. Fajnie podawali picie, wiecie, bo wzięliśmy sobie e, kolę. Znaczy to była Pepsi, ale to już jest szczegół.
Tak. To była Pepsi.
<laughs> Ale w takich fajnych, słuchajcie, kubeczkach z nóżką. Więc bardzo, bardzo nietypowy sposób. Ja jeszcze się z takim czymś nie spotkałam. Także teraz idziemy się jeszcze przejść na kanał. No.
Zobacz, jaki fajny ptak. Takich nie widziałem u nas w ogóle. Taka ciekawostka.
O. Nic nie widać z daleka pewnie. Tam taki ładny ptaszek jest, może będziecie widzieć. No. W każdym razie idziemy jeszcze teraz się raz przejść nad kanał. Wcześniej jak byliśmy, słuchajcie, pogoda się tak spaprała. Tak zaczęło padać. Nie jakoś mocno, ale po prostu zrobiło się niefajnie.
Tak.
Więc stwierdziliśmy, że wrócimy później. No i właśnie teraz idziemy.
Nie było sensu.
Zobaczymy. Może w następnych dniach się wybierzemy na jakiś rejs, jakąś albo motoróweczką czy czymś, nie? Będziemy myśleć, będziemy myśleć.
Zobaczymy, zobaczymy.
Na pewno będzie...
Możliwości jest wiele, bo to nie jest kwestia tylko, że tutaj pływa jeden statek i on, on obwozi wycieczkę. Tutaj jest cała przystań, na której pływają katamarany, stare statki, statki wycieczkowe, cała masa różnych rzeczy.
No. No, także... No i w ogóle zobaczcie, słońce wychodzi. A ja okularów przeciwsłonecznych nie wzięłam.
Super. Pożyczę ci swoje.
<laughs> Znacie skąd to z poprzedniego filmu? <laughs> Wiecznie zapominalscy.
Kupimy następne.
Nie, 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 nie.
Nie?
No, dobra. Także słuchajcie. Tak się prezentuje cały deptak. Myślę, że bardzo ładnie. Jeszcze teraz jak słońce wyszło, to już w ogóle jest na co popatrzeć. Niebo się takie ładne robi. O, pięknie.
Pięknie. Zaczyna się znowu robić pięknie.
Tak.
And breathing out of what is left of you around. I've been breathing in and breathing out of what is left of you around. Stop, you're gradually getting closer. I'm playing a game I will lose. I've got more than I'm after. I've gone further than I thought I would. So will you take it or leave it? And leave me in pieces. So will you take it or leave it? I'm already in pieces. Already in pieces. Already in pieces. Already in pieces.